Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy udka nadziewane pieczarkami. Potrzebować będziemy trzy udka, dwadzieścia pięć deko pieczarek, jedną cebulę, sześć deko sera żółtego. Ja tutaj mam zieloną pietruszkę i koperek, sól, pieprz i słodką paprykę. I teraz udka mam opłukane, osuszone i usunę kość. To nacinamy, tutaj jest taki staw, nacinamy, bo tej części nie ruszamy i notą i tak po kości usuwamy, odcinamy mięso i usuwamy staw. Tak. I to mięso rozbijemy tłuczkiem do mięsa. Tutaj jest taki staw i tak zrobię z następnym. Tak to wygląda i tłuczkiem do mięsa rozbiję. Pieczarki zetrę na tarce o drobnych oczkach, cebulkę również i podsmażę na łyżce masła. Mięso mam już rozbite, przygotowane. Oprószamy solą i pieprzem oraz słodką papryką. Pieczarki z cebulą mam już podsmażone, ser starty i teraz zrobimy nadzienie. Dodamy soli i pieprzu. Dokładnie farsz pomieszamy i rozłożymy na przygotowanym mięsie. I spniemy wykałaczkami. Doprawiamy do smaku. Możemy tutaj dać jakiekolwiek zioła, możemy dać suchy tymianek. To już jest dowolność, jaki smak lubimy, jacy domownicy lubią. Tak doprawiamy według własnego smaku.
I teraz należy założyć w ten sposób i spniemy wykałaczką. Ja tutaj mam przygotowane wykałaczki i udka będziemy piekli pięćdziesiąt minut w stu osiem, <clears throat> przepraszam, w stu osiemdziesięciu stopniach. Ja spinam, <clears throat> ja spinam z dwóch stron i przekładam do naczynia. Tak to wygląda i przekładam do naczynia. Dlatego musieliśmy mięso rozbić, aby te nadzienie pozostało w środku. I tutaj też spinam. I tu również. Tak. I tu też mam już spięte. Przekładam. I następne też tak. I udka nadziewane pieczarkami powędrują do piekarnika. I tak oto udka nadziewane pieczarkami mamy gotowe. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.